Nowe umiejętności, doświadczenie, tysiąc do pewności siebie i przede wszystkim fantastyczna zabawa. I dotyczy to wszystkich trzydziestu dwóch kandydatek, które dzisiaj otworzyły ten przepiękny wieczór.
Korona jest tylko jedna, ale to od każdej z tych dziewczyn zależy, czy będzie królową swojego życia. Pamiętajcie, dziewczyny, sukces i szczęście mieszkają w naszych głowach.
Na scenie jest już pięć finalistek, ale ten wieczór jest nie tylko o nich. Jest o wszystkich dziewczynach, które miały odwagę zgłosić się do konkursu i sięgnąć po marzenia. Powitajmy pozostałe dwadzieścia siedem pań.
Koronacja i główny werdykt już niedługo, ale przecież Państwo przez cały wieczór głosowali na swoją Miss, Miss Polski widzów telewizji Polsat.
Tak jest, bramki es em esowe zamknięte, głosy policzone, szarfa czeka, my też czekamy. Jest też słynna koperta, którą teraz otwieram i tutaj mamy wszystkie wyniki.
Zwyciężczyni otrzyma smartfon, spędzi weekend w uzdrowisku termalnym w Uniejowie i dostanie zaproszenie na Earth Festival. A Państwa już dziś zapraszam do Polsatu na galę mister Supranational, która odbędzie się w sobotę o dwudziestej.
Czas na pierwszy werdykt.
Mów, Paulina, mów.
Nie podtrzymam jeszcze ciebie szczególnie w napięciu.
O.
Mocą Państwa głosów Miss Polski, widzów telewizji Polsat jest dziewczyna, która nie znalazła się wcale w finałowej piątce.
Jak myślicie, kto?
A ten tytuł otrzymuje cudowna dwudziestka dziewiątka z województwa wielkopolskiego, czyli Agnieszka Prepka.
W Państwa imieniu koronuje ją Marcelina Zawadzka.
Proszę Państwa, oto siła demokracji Państwa głosami. Numer dwadzieścia dziewięć, Agnieszka Brewka otrzymuje wasz tytuł Miss Polski widzów telewizji Polsat.
Koperta już jest, myślę, że powinniśmy zaczynać.
Ilonko, to w takim...
W jakiej kolejności, kochani?
No,
W jakiej?
Zacznijmy oczywiście od czwartej wicemiss.
czwartą, tak. Czy możesz ty?
Mogę, poproszę, poproszę.
Proszę.
Czwartą wicemiss Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy zostaje Martyna Rurańska, województwo dolnośląskie. A koronuje Miss Polski dwa tysiące cztery Elżbieta Sawerska.
Ogromne gratulacje. Czwarta wicemiss Martyna Rurańska, województwo dolnośląskie. Czy ja mogę trzecią?
Proszę, Krzysiu.
A więc cztery dziewczyny czekają w skupieniu. Odliczamy dalej. Trzecią wicemiss Polski zostaje numer sześć, Patrycja Jarocka, województwo lubelskie. Szarfę i koronę wręcza Ewa Wachowicz.
Proszę Państwa, jeszcze trzy dziewczyny są niepewne swojej przyszłości, więc zróbmy to w miarę szybko i bezboleśnie.
Paulinko, to ty tak potrafisz.
Tytuł drugiej wice-miss Polski trafia do dziewczyny z numerem trzynaście, Dominika Staniaszek, województwo mazowieckie. A Dominikę koronuje Iza Janachowska.
Zostały dwie kandydatki. Województwo wielkopolskie i województwo opolskie.
Województwo opolskie. Tak jest. A więc jedna z nich założy za moment koronę Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Dokąd pojedzie w tym roku błyszczący obiekt pożądania składający się z prawie tysiąca kryształów?
Przekonamy się. Fundatorem nagród jest sponsor programu Jubiler Schubert.
Ta piękna korona za chwilę zmieni właścicielkę. I jeszcze przez chwilę błyszczy na głowie Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia dwa Aleksandry Klepaczki.
Tak jest, to jest właśnie ten moment. Olu, zapraszamy cię na scenę. To twój ostatni, jakże miły obowiązek. Zapraszamy. Ola Klepaczka, Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Co za emocje, dziewczyny wspierają się na scenie. Za chwilę okaże się, która zostanie królową, a która wicekrólową, proszę Państwa.
Miss Polski otrzyma sześćdziesiąt tysięcy złotych, skuter oraz hulajnogę elektryczną ufundowaną przez sponsora programu, właściciela marki Motus. Ale przede wszystkim wygra najbardziej niezwykły, pewnie trochę szalony i z pewnością niezapomniany rok swojego życia.
Oj, zdecydowanie i już na zawsze zostanie we wspaniałej rodzinie Miss Polski. Kochani, zróbmy to razem.
Tak jest, ogłosimy razem oczywiście. Panie i panowie, chciałem państwu powiedzieć, że
Chcieliśmy.
Miss Polski, która została wybrana przez panel ekspertów i której imię i nazwisko za chwilę ogłosimy, zajęła drugie miejsce w głosowaniu widzów telewizji Polsat. Panie i panowie, mamy zaszczyt ogłosić, że zwyciężczynią tegorocznego konkursu i zaszczytny tytuł najpiękniejszej Polki, czyli Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy, otrzymuje dziewczyna z numerem szesnaście, Angelika Jurkowaniec, województwo opolskie.
szesnaście! Angelika Jurkowianiec!
Oto przed Państwem Angelika Jurkowaniec, Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy.
W imieniu marszałka województwa małopolskiego Witolda Kozłowskiego zwyciężczynię dekoruje szarfą radny województwa małopolskiego Grzegorz Biedroń.
Gratulacje, piękne kwiaty, dziękujemy. I teraz ten moment, Ola Klepaczka, proszę, abyś przekazała koronę. To jest ten najbardziej symboliczny moment całej gali. Poproszę Was o wielkie brawa.
Szarfą udekorował prezydent miasta, prezydent Nowego Sącza Ludomir Handzel. Korona od Oli Klepaczki.
Czek na sześćdziesiąt tysięcy złotych, hulajnoga i skuter od sponsorów.
Tak jest, ogromne brawa dla Miss Polski. Ale także poprosimy o ogromne brawa dla pierwszej wicemiss, bo to bardzo zaszczytny tytuł. Pierwszą wicemiss Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy zostaje z numerem trzydziestym, tak, to dla niej to owacje, Julia Marcinkowska, województwo wielkopolskie.
Julia Mar- Marcinkowska!
Julię koronuje Aleksandra Klepaczka. Poprosimy o ogromne brawa, także przepiękna, niesamowita dziewczyna. Na to wszystko czekaliśmy, proszę Państwa, cały wieczór i to się dzieje. Jest dokładnie tak pięknie, jak sobie to wyobrażaliśmy. Gratulujemy zarówno pierwszej wicemiss Julii Marcinkowskiej, wszystkim finalistkom, ale największe brawa, gratulacje dla Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy Angeliki Jurkowaniec.
Angeliki Jurkowianiec.
Proszę Państwa, i dziękujemy wszystkim odważnym, pięknym dziewczynom, które pewnego dnia postanowiły spróbować czegoś zupełnie nowego i trafiły aż tutaj, na tę scenę.
Angeliko droga, powiedz, co czuje w tym niezwykłym momencie najpiękniejsza Polka?
Jestem bardzo szczęśliwa, dziękuję za jury, za tą szansę. Było bardzo trudno, starałyśmy się wszystkie. Dziękuję za zaufanie.
Angeliko, a do kogo będzie pierwszy telefon, który wykonasz po zejściu ze sceny?
Pewnie do mojego dziadka i babci, którzy siedzą przed telewizorami.
Pozdrawiamy.
To możemy ich pozdrowić, dziadko, babciu!
Pozdrawiamy dziadków! Angeliko, natomiast kto jest tutaj dzisiaj z tobą?
Rodzice, mój chłopak i moja najlepsza przyjaciółka z narzeczonym.
I to było cudowne wsparcie. Proszę Państwa, ten wieczór kończy się dla nas, ale dla Angeliki jest absolutnym początkiem. Powiedziała dziękuję za zaufanie, a więc wiemy, że na pewno będziesz wspaniałą Miss Polski, która będzie reprezentować Polskę i polskie piękno na całym świecie.
Spytamy ją o to latem dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy zasiądzie w gronie ekspertów i będzie wybierać swoją następczynię. Dziękujemy z całego serca Państwu za ten niezwykły, piękny wieczór.
Zobaczcie, jaka tu jest piękna atmosfera. Dziewczyny się wspierają, łzy, wsparcie, przytulanie. A my, proszę Państwa, dziękujemy, że byliście z nami przez te wszystkie godziny tego wieczoru piękna i mówimy, że najpóźniej do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dziękujemy bardzo.